Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj omówimy sobie Pokemon Horizons Mega Voltage odcinek sto szesnasty, początek treningu Terrarium, tak jak w sumie wczoraj wam obiecałem. I nie przedłużając, zostawcie lajka i subskrypcję, a ja już biorę się za oglądanie, a później zrobię recenzję. Odcinek sto szesnasty stanowił kontynuację przygód głównych bohaterów w Akademii Blueberry. Centralnym punktem epizodu była walka Roya z Draytonem, członkiem elitarnej czwórki Akademii Blueberry. Roy przegrał tę walkę, po walce Drayton udzielił Royowi radę, aby był bardziej wyluzowany podczas starć. Bitwa była bardzo dobra, Kilowatera zobaczyliśmy w akcji, bo już dawno go w sumie nie było. Mimo wszystko Drayton jest bardzo potężnym trenerem, co widać, było potwierdzenie też, że jest spokrewniony właśnie z Draydenem z Unowy, więc jak najbardziej to jest na plus. Stwierdzono też, że Ultowi przyda się trening pod hasłem obserwuj i myśl, potem działaj. Dzięki temu też Lacey chce go nauczyć i prawdopodobnie w kolejnym odcinku będą jakaś, będzie jakaś walka między nimi, tak tylko się domyślam. Ale no faktycznie Lacey jako nauczycielka dla Ulta może być bardzo dobrą osobą. Ogólnie Lacey też na plus, jest bardzo odpowiedzialna, spoko postać. Wydaje mi się, że też jest szansa, żeby Ult złapał Overquilla, więc też byłoby to całkiem spoko dla niego, jeśli typowy Pokémon. W odcinku zobaczyliśmy też Penny i Dot zbierającą oczywiście monety dla Gimmighoula. Też były telefony, które miały na zadanie chyba po prostu, wiecie, zadzwonić do reszty naszych przyjaciół z Asagiego, że wszystko jest ok. Tak samo mogliśmy zobaczyć między innymi Anę znów, która pomaga trenować w Liko, oraz między innymi Carmine, chyba tak się nazywała. To była dziewczyna z wątku z Kittikami, ma młodszego brata Kirana, więc spoko, że tutaj się pojawiła, w grach też tak było. No i przede wszystkim warto tutaj jeszcze powiedzieć, że każdy z naszych protagonistów sobie wybrał jeden region, między innymi to, że Roy był w tym kamiennym, takim bardziej biomie, Ult polarny, Sawana to była dla Liko, no a ten plażowy bardziej był dla właśnie Dot. Na początku Drayton też wykiwał Roya na zasadzie, że robił jego misję, yy, czyli M B B, czyli misje Akademii Blueberry to są, które po prostu później można punkty wymieniać na przykład w stołówce. No i dzięki temu w sumie mm, Drayton sobie trochę zarobił, no ale powiedział, że postawi chociaż loda na stołówce Royowi, nie? Więc też spoko. Tak naprawdę Drayton dopiero przyszedł do walki w momencie, kiedy usłyszał, że Roy trenował z Hustlem, czy jak on tam miał, Boże, z tym elitarnym yy, ziomeczkiem z Paldei, co ma typ smoczy, więc na pewno go kojarzycie. I w zasadzie to jeszcze wszyscy się musieli spotkać z panią Briar yy, w akademii po prostu, żeby porozmawiać a, a propos Terapagosa i o tym, że Exit ma nowe strefy mocy, które są dużo groźniejsze, mimo wszystko Terapagos dał radę im się sprzeciwstawić. W sumie to tyle w tym odcinku. Jak dla mnie odcinek mega fajny, fajna walka między Draytonem a Royem. Ult też jest taki dość ciekawy w tym odcinku, bo cały czas ucieka tej Lacey, a ona chce naprawdę dobrze dla niego, więc stawiam, że jutro będziemy oglądać po prostu walkę między nimi. No i Jak najbardziej rozwój Roya jest na plus, bo fajnie, że będzie jeszcze silniejszy. Ktoś może powiedzieć, że Liko jest teraz odstawiona na bok, ale pamiętajmy, że Liko przez większość czasu była bardzo rozwijaną postacią, kiedy reszta była totalnym no, dnem, nie oszukujmy się. Bo tam, gdzie Liko była już bardzo mocna, to Dot czy Roy o walkach wiedzieli tyle, że coś takiego istnieje, nie? Mm, nie ma tutaj co zmieniać. Podczas walki też zastosował Roy taktykę na Rayquazie, czyli gdzie tam Kilowattor sobie po prostu latał, a Croconaw był na nim i nawalali się, nie? Więc spoko. Fajnie było też wykorzystany moment, jak Drayton użył tańca deszczu, żeby zwiększyć prędkość Kingdry, więc jak najbardziej spoko. No i sam Archaludon pokazał się naprawdę super strony. Jest to chyba jego pierwszy debiut w anime i w sumie no, zrobił na mnie wielkie wrażenie, jestem na tak. Ogólnie spoko odcineczek, a tymczasem widzimy się już jutro. Cześć!